Dobra, jesteśmy przed szkołą. Teraz będziemy trenowali klatę. Tylko że dzisiaj zamiast zaczęcia klaty, na przykład załóżmy tutaj z gryfem, wyciskanie, właśnie z tym gryfem, to po prostu zrobimy wyciskanie z hantlami. Zrobimy 3 sety wyciskania z hantlami, potem zrobimy jeszcze 2 sety wyciskania ze sztangą na płaskiej i potem zrobimy dipy z ciężarem. Później pójdziemy na wyciskanie na skos, też hantlami zrobimy. Właśnie zauważyłem, że dawno nie robiłem wyciskania hantlami, tylko od razu jak już miałem ten gryf, to po prostu zaczęliśmy robić wyciskanie tym gryfem cały czas i zapomnieliśmy o hantlach, także dzisiaj zrobimy na pewno hantle. Jeden z lepszych dni. Dobra, możemy lecieć od razu. Później kreatynę wezmę, nie będziemy brali kreatyny tak jak normalnie, dlatego że po treningach chyba jest lepiej ją brać, no bo energii mi to i tak nie daje, także po co to brać, skoro możemy po prostu zrobić trening i potem to wziąć. Także dobra, ja <clears throat> muszę teraz przed szkołą zrobić trening, bo nie mam czasu, żeby go później zrobić, bo o 18 muszę gdzieś jechać z rodzicami, także nie będzie zbyt fajnie, jak teraz treningu nie zrobił. Także dobra, lecimy do pierwszego seta wyciskania na płaskiej z hantlami. Weźmiemy mniej więcej tutaj 22-kilowe hantle. To był dobry set. Jeszcze dwa sety i możemy robić wyciskanie z gryfem. Dość lekki ciężar. Jakbym mógł, to byśmy wzięli 30 albo więcej, bo ja nigdy wyciskania z hantlami za dużo nie robiłem. Może czasami jak byłem na siłowni, ale to też rzadko. Także tutaj byśmy musieli mieć, nie wiem, 30 kg hantla, ale niestety jest dość trudno załadować. Byśmy musieli robić wyciskanie jednym hantlem, ale to też nie zadziała za bardzo. Nie chcę się wywalić z tym.
Dobra, skończyliśmy ostatni set. Teraz bierzemy ten gryf tutaj. Nim porobimy wyciskanie też na płaskiej. Tylko że węższy chwyt. Zrobimy jeden raz węższy chwyt. Taki nie węższy, tylko coś takiego. I później zrobimy szerszy chwyt. Także dobra. O, już mogę czuć klatę. Jest po prostu niesamowite. To był przedostatni set. Teraz zrobimy ten sam ciężar, tylko że z szerszym chwytem. Niestety znowu dwa powtórzenia, ale mam nadzieję, że to się zmieni. Jestem trochę zmęczony, nie będę kłamał. <clears throat> Także zrobiłem po prostu lżejszy ciężar. Nie wiem, czemu te 52 kg po prostu nie chce iść do góry na więcej niż dwa razy. A niestety dzisiaj jakiś słabszy jestem. Ale to pewnie normalne, no bo wiadomo, nie będzie się cały czas robiło nowych rekordów, także no niestety.
Zrobimy teraz wyciskanie, dwa sety, bo po prostu tak się dobiłem tymi dipami, że to jest po prostu koniec. Także zrobimy dwa sety wyciskania na skosie. Zrobimy jeden set hantlami i ostatni set sztangą. Także dobra. I lecimy sprawdzić, jak wygląda pompa. Może jeszcze później coś porobimy. <clears throat> Może jeszcze więcej porobimy, o to mi chodziło. Ale to później dopiero. Zobaczymy. Dość okej set. Teraz bierzemy od razu hantle. Zrobimy hantlami ostatni set. Lecimy na górę po prostu sprawdzić, jak wyglądamy. Dobra, idziemy sprawdzić pompę. Dobra, kończymy. Dzisiaj trochę krócej, ale dobra. <clears throat> Trzeba kończyć, bo czasu nie mam, muszę gdzieś iść, także dobra.